Siema, siema, tu Ada Jarczyk, czyli Gonna Travel. Jeszcze znajdujemy się w Bogocie, ale dzisiaj, tak, dzisiaj trzynastego maja, w piątek, ruszamy w kierunku Peru. Także do przejechania jakieś trzy tysiące kilometrów. Na ten cel mamy miesiąc czasu. Tak się umówiłam z Izą, której to właśnie motor dowożę do Peru, czyli trzy tysiące kilometrów, miesiąc czasu, wychodzi około sto kilometrów dziennie. Także, no nie wiem, czy dużo, czy mało. Także dzisiaj chciałem przejechać jakieś dwieście osiemdziesiąt kilometrów do miejscowości Villavieja. Tam znajduje się pustynia Tatacoa, którą miałem już przyjemność widzieć, ale myślę, że fajnie tam będzie pojechać na motorze. I cóż, no, Google Maps pokazuje sześć i pół godziny. Um, także no jest sporo, sporo drogi do przejechania, tak z grubej rury na pierwszy rzut, także zobaczymy, ile damy radę. No i cóż, pogoda jest taka na dwa razy. Bogota jest cała mokra, coś padało w nocy. A, ale jak to mówią, it is what it is. Także ja tu jeszcze wrzucam filmik yy, dla was. Tak sobie pomyślałam, że będę do was, dla was wrzucać filmiki. Dobra, może nie codziennie, ale, ale często, kilka razy w tygodniu, mam nadzieję. Ale yy, no, nie będą to jakieś, yy, nie wiadomo, jakie <laughs> perfekcyjne filmy, także nie spodziewajcie się jakichś kokosów. No będę chciała, żeby mm, wrzucać je regularnie i może nie spędzać tyle czasu na dopracowywaniu jakichś szczegółów, no także zrozumcie, zrozumcie, zrozumcie. Będę chciała się po prostu dzielić z wami tą podróżą. Więc tak, tutaj już mój plecak, jeszcze wrzuca się film. A tata załatwia jeszcze jakieś akcje, rzeczy i można ruszać na Peru. Bogota, Peru, pyk, ale my tutaj będziemy jechać mniej więcej tak. Tutaj pewnie też w Ekwadorze więcej pojeździmy. No ale to wychodzi dwa tysiące dziewięćset kilometrów. No, plus wiadomo, tutaj troszkę pojedziemy slalomem, żeby Ekwador zwiedzić. Więc trzy tysiące. three thousand. No dobra.
Dobra, trzeba teraz przy- wszystkie bagaże przymocować.
Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Trzymaj z tamtej strony.
Chyba półtorej godziny nam zajęło bagaże.
Niestety, no co zrobić. Przynajmniej wiemy, jak zamontować następnym razem. Pierwszy raz, nie? Ja takich rzeczy nie robiłem przedtem. Twoja wina. <clears throat> Ani tu.
No dobra, no to zobaczymy. Jest dwunasta. Mieliśmy wyjechać wcześniej, więc wyjeżdżamy o dwunastej. Nie wiem, jak daleko dojedziemy, bo tu mamy sześć i pół godziny, jest dwunasta trzydzieści, więc za dnia tam nie dojedziemy. Może trzeba będzie gdzieś wcześniej się zatrzymać. No właśnie. Nic, zobaczymy. Dobra, żegnam się. Będziemy się widzieć w trasie. Coś tam może się uda pokręcić. No i przeprawa przez Bogotę w godzinach popołudniowych, także będzie bosko. Gotowi na wyjazd. I zaczyna kropić. Dokładnie tak. Bogoto. Nie płacz. Ratatata. I jedziemy dziś do Peru. Ratatata. Żegnaj, żegnaj Bogoto. Nie wiem, czy będę tęsknić, nie obiecuję.
Zielono, zielono! Wow. Wow. Ogarnijcie to.
Nie ma sklepu, zimną wodę potrzebuję pić. Nie mam co pić.
Tak, tam masz wodę.
Taką kolorową jest.
U góry masz mineralną.
Zwykłą, niegazowaną.
Przebrnęliśmy przez Bogotę, ale na szczęście, e, jak to w takich tripach bywa, gdzie jest na przypale albo wcale, nie myślałam, nie, nawet nie sprawdzałam na mapie, tutaj jest wodospad bardzo ładny po drodze. sześć kilometrów musieliśmy zjechać z trasy. Z, w mgle. No nie wiem. Salto de Tequendama się nazywa. Jest kosmos. Kosmos jest ten wodospad, naprawdę. Gracias. Gracias. No, aquí se ve espectacular. Sí.
Se ve re resbaloso uno cae. Bueno, acá se ve más chimba, ¿vale?
Wow. Pero no salten, no salten.
No, no vamos a saltar. <laughs> No.
Wow.
Ahí se ve re hermoso.
Aquí está. Wow. No jest trochę zam zamglone, ale no jesteśmy wysoko w górach, dlatego.
Pero ustedes tienen un lugar perfecto para fumar mota, ¿no? Yo creo que la gente polaca ahorita les, les tiene mucha envidia. Pero cuidado al subir. Ziomeczki sobie palą, palą zioła, co?
No, ale zarobisty, nie?
Co zamówić? Co?
Kawę i coś do picia coś.
To jest chyba kaczapa.
A co to jest to?
Wenezuelska. Pewnie arepa z jajkiem.
A z jakiem?
A to empanada.
A to co?
Una esta, una arepa con huevo y pollo y una salchicha.
Chorizo, ¿sí?
Eh,
Tinto y agua de panela con queso.
aha, masz y, albo czarną, albo masz agua panela.
Co to jest?
No agua panela to jest ta, wiesz, y, woda z, jakby z, z sokiem trzcinowym.
Jaką? Kawę chcę.
Bueno, necesito un cafecito y una agua panelita.
Listo, mamá.
Gracias. Wow. Sí. Gracias. To jest chyba kawa.
Co masz tam? Tam co jest?
A ja mam agua panela con queso, czyli z serem dosłownie woda z takim cukrem nierafinowanym, brązowym, jeszcze zanim się otrzyma brązowy cukier.
Z kawy?
W zasadzie sok trzcinowy. No i Kolumbijczycy lubią dawać do wszystkiego ser, więc tu też jest ser. Czyli jakby ser w herbacie. Do gorącej czekolady też tak dodają. Ale nie piłam jeszcze agua panela z serem. Samą tak, ale z serem nie. Słodkie. Chcesz spróbować?
A nie da, nie da tego? Niezłe, słodkie.
No tak naprawdę to jest woda z cukrem. Z sokiem trzcinowym.
Mira, una boyacense y una de huevo.
Gracias. No i arepa z jajkiem i z kurczakiem, a to jest arepa boyacense, czyli z rejonu Boyacá. W każdym rejonie w Kolumbii inaczej się przygotowywuje arepę. W rejonie Boyacá się przygotowuje no właśnie tak. Mm.
Tak naprawdę, tak patrzę na mapę, to chyba półtorej godziny zajęło nam, albo nawet dwie godziny, półtorej godziny zajęło nam wyjechanie z Bogoty, przejechawszy jakieś dwadzieścia osiem kilometrów. Ale przynajmniej najgorsze już za nami. Tak mi się wydaje, że to jest po prostu najgorsza Bogota. Ale teraz będzie przyjemnie, będziemy jechać wzdłuż tej rzeki, do której jakby leci woda z wodospadu. Ta rzeka się nazywa, uwaga, rzeka Bogota. Na, na bank. Na pustynię nam się nie uda zjechać, bo jest godzina piętnasta, a tam jest sześć godzin, więc o osiemnastej jest ciemno, więc po osiemnastej raczej nie, dobrze byłoby nie jechać. Ze względu bezpieczeństwa, of course. Gorąco się zrobiło. Trzeba odpiąć podszewkę z kurtki. To tak jak w Kolumbii, jest raz cieplej, raz zimniej. Albo jest za zimno, albo za ciepło. Wcześniej było za zimno, teraz jest za ciepło. Ale na razie będzie ciepło, bo jedziemy w kierunku pustyni, więc, więc ciepło. Naranja piña perfecto. Mm.
O.
Że postój w miejscowości Viota. Na pustynię zostało dwieście kilometrów. dwieście kilometrów na takich zakrętach Google pokazuje pięć godzin. Więc nie ma szans. Z Bogoty pojechaliśmy, pojechaliśmy tutaj. Tu jest pustynia. Ale plan jest nowy taki, żeby dojechać do Girardot i tutaj po prostu gdzieś przenocować do jutra. Ale to spoko mieścina. Ludzie siedzą, piją piwko, patrzą, co się dzieje, pieski się bawią. Ciekawe, czy w ogóle mnie będzie słychać, jak tak będę mówić, jadąc. W każdym razie mamy czterdzieści pięć kilometrów, pięćdziesiąt dwie minuty do celu, do Girardot. I tam trzeba się pewnie gdzieś przespać. I dojechaliśmy do Girardot. Tadam! Cieplutko tutaj. Nie to co, <laughs> nie to co Bogota.
Hay oferta con la carne de res, cerdo, pollo, hay oferta. Buena carne suave, carne de sancocho.
Dojechaliśmy, no, szukając teraz noclegu, trzeba patrzeć tam, gdzie jest um, darmowy parking. Więc tutaj jest o tyle spoko, że można motorem wjechać, o, tam do środka. Więc motory są bezpieczne. No i to jest najważniejsze. Za osiemdziesiąt tysięcy, czyli za jakieś osiemdziesiąt pięć złotych pokój z klimą, bo tutaj jesteśmy na terenach ciepłych. Elegancko. Pokoiczek. Proszę bardzo. Kawusie będzie można nawet sobie zrobić. Spoko. Spoko, spoko, spoko. Ojej. Ulica. Łazienka. Uuu, trochę to motorów jest już zaparkowanych.
W każdym razie wyobraźcie sobie, wczoraj wypłacałam pieniądze z bankomatu. I wiecie, że bankomat wydaje najpierw pieniądze, a potem trzeba zabrać kartę. I ja zabrałam pieniądze i nie <laughs> zabrałam karty. Zorientowałam się później i zablokowałam tą kartę, kartę Revoluta. No bo jak już ktoś ją miał w swoim posiadaniu, to no w Kolumbii, w Kolumbii, w Kolumbii kartę, którą można płacić zbliżeniowo, no to raczej nie ma co liczyć tutaj na jakieś cuda. A wyobraźcie sobie, teraz wchodzę na Facebooka, patrz, jakaś wiadomość, jakiś gość pisze tam coś, siema, czy jesteś w Bogocie, w ogóle pisze do mnie po angielsku i napisał mi, że znalazł moją kartę. I kurczę, wiecie, gdybym, gdybym nie zablokowała tej karty, chociaż w sumie no i tak, co z tego, że, że teraz mi napisał, jak i tak już w Bogocie nie jestem, ale no, gdybym wiedziała wczoraj, <laughs> to bym, to bym miała kartę i nie musiałabym jej blokować, a tak to pozbyłam się jednej z kart, której używałam tak naprawdę najczęściej w podróży do wypłacania hajsu z bankomatu, ale no cóż, lepiej tak niż zostać na przykład okradzionym. Także, także tak, no ale w każdym razie tak chciałam po prostu powiedzieć tą historię, że, że są kurczę uczciwi ludzie. E, propsuję, lubię uczciwych ludzi, ale no cóż, co się już stało, to się nie odstanie.